Halo? Halo? Halo?
Halo, panie. Halo, dzień dobry.
Tak? Dzień dobry, witam.
E, Karol Benes z tej strony, projekt Trader A I, jest starszy ekspert finansowy.
Witam, panie Karolu.
Tutaj widzę pan do nas jakiś czas temu.
Tak.
Okej, podpowiem mi panu, jaka cel pa- była pana rejestracji?
A jakie są możliwe?
Słucham?
A jakie są do wyboru?
No, wszystko w zależności, co pana interesuje.
No to mnie głównie zarobek.
Głównie zarobek?
No tak, no tylko zarobek właściwie.
A doświadczenie, szkolenie?
Nie, tego nie mam. Tego nie potrzebuję.
Nie?
Nie.
Mm, Okej, czyli a jak u pana wygląda sytuacja z czasem?
Mam dużo czasu i dużo pieniędzy.
Rozumiem, dobra, pan no nie jest tak e, nastawiony
Jak nie jestem nastawiony, to mnie nastawicie.
w dobrą stronę.
Jestem pozytywnie nastawiony.
No, proszę pana. Proszę pana, jeżeli by pan był zainteresowany, tak?
Powiem panu. No.
To Pan, by- pan by tak nie mówił.
No ale jakbym nie mówił, że...
Tak niegrzecznie.
Przecież mówię, że jestem zainteresowany. To jak to pan mówi? Jakbym był zainteresowany, to bym nie był zainteresowany? Przecież pan jak debil brzmi.
Ja słyszę sarkazm, proszę pana. Ja, ja słyszę sarkazm.
No to co to jest?
No to my, pan myśli, że ja, ja tutaj dzwonię, żeby z panem się bawić?
No to niechże się pan ze mną nie bawi, tylko niech mnie pan zorientuje. Pan mówi jakiś, jakiś sarkazm. Nie wiem, co to jest w ogóle. Ja panu mówię, ja mam czas.
Nie wie pan, co to jest sarkazm.
No nie wiem, skąd ja mam? Ja się nie znam na tych finansach jeszcze. Powiem panu tak, ja mam czas, ja mam pieniążki. Ja trafiłem na reklamę, że się u was dużo zarabia, no to ja się zgłosiłem.
Dobra, kie- okej, kiedy pan się zgłaszał?
Bo chcę dużo zarabiać.
Kiedy pan się zgłaszał?
No w ostatnim czasie.
Słucham?
W ostatnim czasie.
Ale kiedy?
No ja nie wiem kiedy.
Ja mam zaznaczone, ja to ja tutaj mam zaznaczone, ale niech pan powie, kiedy pan zostawił te dane.
No, w ostatnim tygodniu. No w ostatnim tygodniu.
No to chyba nie.
No jak to nie? A kiedy pan ma?
Dwa tygodnie temu.
No to w ostatnim tygodniu. No to mówię panu, że trochę ponad tydzień. No to w ostatnim tygodniu.
Dwa, dwa tygodnie.
A dwa. Której, której daty?
Pan, pan powiedział w tamtym tygodniu.
No mówię w ostatnim tygodniu. No to kiedy to było dokładnie? Jaką pan ma datę?
No tydzień temu. No tydzień temu, ale tutaj jest zaznaczone dwa tygodnie temu.
No to dwa tygodnie. No to się pomyliłem o tydzień. Co pan taki sarkazm robi?
No to widzi pan.
No ale to pan nie może się zachować jak taki jakiś taki dziwny, dziwny, dziwny.
Pan po prostu jest...
No, ale proszę pana, ja chcę inwestować.
Proszę pana. Życzę panu miłego, jeżeli pan nie...
Pan chce inwestować, czy nie chce pan inwestować? Jak pan nie chce inwestować, to pan się rozłączy, a nie jak debil pan mnie za, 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 zakręca mną. Albo pan chce inwestować, albo pan chce inwestować, albo pan nie chce inwestować.
Ale to chyba pan sobie jakieś żarty robi. To chyba pan sobie jakieś żarty robi.
Jak?
Po co, po, po co pan, pan się rejestruje, żarty robi?
No żeby zainwestować.
Dlaczego? Dlaczego pan jaja robi?
Ale jakie jaja robię? Ja chcę zainwestować, a pan jak debil dalej mówi, że jaja. Pan chce inwestować, czy nie chce?
No to gdzie pan chce zainwestować?
No w pieniądze.
Co pan dla siebie szuka?
No kryptowalut.
Pieniądze pan szuka.
Ja pieniądze mam, ja chcę zainwestować pieniądze.
Aha. A jakie doświadczenie pan ma w tym?
No nie mam, dlatego do was wypełniłem.
No żadnego.
Bo wy się znacie, ja się nie znam.
No to, a pan zachowuje, a pan tak, a pan tak się zachowuje, że pan ma doświadczenie. Ja słyszę to po głosu pana.
Nie. Po głosu, mówi się po głosie. Ale wy Ukraińcy nie umiecie odmieniać słów. No ale dobrze, nic nie szkodzi.
Słucham?
Nic, niech pan mówi.
Nie, niech pan powtórzy.
No mówię, że wy Ukraińcy nie umiecie odmieniać tych słów po polsku.
Ukraińcy. A co panu Ukraińcy zrobili?
No. No nic nie zrobili, ja wspieram Ukrainę, powiem panu.
No to okej, dobra, ale dlaczego pan przypomniał Ukrainę?
No bo pan mówi po ukraińsku, pan ma ten akcent ukraiński, to pan nie jest Ukrain?
Po ukraińsku. Ja z panem po ukraińsku rozmawiam?
No nie, ten akcent ma pan ukraiński.
Akcent. A jak wygląda akcent białoruski? Jak wygląda akcent czeski?
No czeski to wygląda jak Czech, tak śmieszny, a ukraiński jak taki przytrzym, który nie umie odmienić z polskich słów. Tak jak pan przed chwilą.
A białoruski?
A Białoruś podobnie jak Ukraina, bo to są podobne, wszystko takie ten w jednym kotle wymieszane.
A ruski?
To pan może być z Białorusi, przecież to jest prawie Ukraina.
Proszę pana, to, to jest...
To pan jest taki Ukrainiec z Białorusi, albo Białorusin z Ukrainy, to jest prawie to samo.
Co czeski?
Ale mi to nie przeszkadza, niechże się pan tak nie oburza.
No prawie to samo, również, również czeski tak jest.
No to co się pan tak oburza?
Również czeski tak jest.
Nie, Cześki nie.
Haha, rozumiem.
Cześki to są takie knedliczki, Cześki to jest inny.
Dobra. Je, proszę pana, jeżeli pan, pan no na spokojnie nie rozróżnia, nie rozróżnia po prostu te akcenty.
No to ja nie rozróżniam, bo pan taki kundel wymieszany może jest i już w ogóle nie wiem, skąd pan pochodzi. A to niech pan mówi w takim razie.
No dobra, życzę panu miłego. Życzę panu miłego.
Ale milego, milego.
Ja po prostu przekieruję sprawę tą rękę działu komorniczemu, bo będzie pan sobie rozmawiał z działem komorniczym.
No czemu?
Życzę panu miłego.
To z nim będę inwestował?
No dlatego. No bo pan sobie tutaj żarty robi. Pan traci swój czas, pan traci czas e, nasz.
No to niech pan... No to niech pan przełączy na ten dział komorniczy w takim razie. Jak z nimi jest łatwiej inwestować, no to dobra, to niech mnie pan połączy, ja czekam na linii.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Jakie, jakie inwestycje, proszę pana? Już, już nie o jakich inwestycjach nie chodzi.
To o co chodzi? Eee, to ja już nie wiem. To ja już nie wiem, co to będzie.
Witam, uszanowanie, panie Jurku.
O.
Bartosz Walczak z tej strony.
Kto?
Bartosz Walczak z tej strony.
Bartek, witam Bartek.
Witam pana. E, Pan podawał u nas rejestrację na Neptun Orlen e, w tamtym tygodniu, przypomina sobie pan?
Tak, Orlen, tak, byłem, byłem wtedy na stacji i wypełniałem ten formularz.
Aha, aha, formularz pan był. Dobrze, ale to jest odnośnie zielonej energii.
No tak, tak, to jest ta pani, co mnie tam na stacji zatrzymała z tabletem, tak?
Eee, fu, fu, fu. A odnośnie czego, czyli karty?
Nie, nie, no to ta pani na Orlenie, pracowniczka Orlenu, że tam jakaś inwestycja jest w energię w Or- na Orlenie wypełniam na tablecie. Tam u pracownika Orlenu.
No tak, właśnie. Mhm. Właśnie tak, pan ma jak najbardziej możliwość, czyli tak jako zacząć z nami współpracę od minimalnej wpłaty, bo pan zostawiał e, zarejestrację na internecie też.
To to. Tak, tak. Nie, to nie minimalnej. To nie minimalnej. Po co minimalnej? Bez sensu.
No, a zależy, no za jakie kwoty pan chce sobie chce wystartować, czyli jak po...
Pan co, no a jakie są?
Proszę?
Jakie są?
No, minimalna e, kwota to jest osiemset złotych, tak? Potem pan sobie może...
Okej, a maksymalnej nie ma.
Do... No, proszę pana, no ile pan sobie zażyczy, może być i sto tysięcy i dwieście.
No to wie pan co, to niech pan, to niech pan przedstawi mi ofertę może właśnie tak przy dwustu tysiącach.
No, e, zobaczy pan, pan ma możliwość, czyli jako zainwestowania w zieloną...
Albo wie pan co, albo dajmy pół miliona, bo ja mam pieniążki, to wie pan co, pół miliona dajmy. Jakby to wyglądało?
No pół miliona, no czyli zobaczy pan, pan ma możliwość wykupienia nowych akcji, tak, które jakie będą budować, e, e, proszę?
Czego? Ale akcji Orlenu?
E, Neptun, Neptun Orlen.
Co to jest?
<clears throat> Czyli tak jak, proszę?
Co to jest?
No to jest zielona energia, tak, czyli budowana, wiatraki są budowane na morzu.
I gdzie to jest budowane?
E, w Bałtyku, na Gdańsku.
To na Gdańsku czy na morzu w końcu?
No tak, no na Gdańsku, na morzu. Budowane są pięć, czyli pięć, tak.
Czyli w morzu. No ale Gdańsk nie jest nad morzu. Gdańsk jest na lądzie. To gdzie te wiatraki będą?
No to koło, proszę pana.
Na lądzie czy na morzu?
Nie, na wodzie, na wodzie.
No ale to wie pan co, no ale to pan musi poważnie, pan nie może ze mnie robić debila.
Będzie
Pan musi się poważnie wypowiadać. Albo będą na morzu budowane na Bałtyku, albo w Gdańsku. Gdańsk nie leży w morzu, tylko leży na lądzie. Więc gdzie będą wiatraki? W Gdańsku czy na morzu?
na, na Bałtyku, na morzu.
No okej, czyli nie w Gdańsku. To co pan gada za głupotę, że w Gdańsku? Gdańsk?
Niedaleko, niedaleko, czyli tak jako liczyć.
Ale to niedaleko, czy? No. Ile tych, ile tych wiatraków będzie budowane?
E, dobrze, czyli e, jest budowane pięć farm, czyli już jest w projekcie takie, które będą skończone mniej więcej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Ale co to znaczy mniej więcej? Czyli kiedy będą skończone?
dwa tysiące dwudziesty siódmy rocznik, czyli jeszcze dwa lata.
W dwa tysiące dwudziestym siódmym, dwutysięczny. Pan jest z Ukrainy, nie?
Tak.
Tak? Okej.
Nie.
No to czemu pan mówi jak, to czemu pan mówi jak Ukraina?
Tarnowa. Tu z powyłamywanymi nogami.
A Chrząszcz?
To brzmi w Szczecinie.
A w Laśnie?
<laughs> No proszę pana, tutaj co regułki będziemy sobie zaraz sprawdzać?
Okej. Nie, no bo mówię, że pan, czyli pan jest Polak, tylko ma pan...
Ka- każdy, każdy, w, ka- w każdym domu było, było,
Czyli pan jest... Ale spokojnie, spokojnie, nie nerwowo. Czyli pan jest, czyli pan jest normalny Polak, tylko ma pan ukraiński akcent, tak?
proszę pana, no każdy ma czyli różny akcent, rozumie pan?
No i хорошо, no wiem.
Zależy pan, z ja- y, zależy pan skąd jest z Polski.
Powiem panu, ja znam dużo Polaków z ukraińskim akcentem, bo do mnie kiedyś dzwoniło kilku call menadżerów i oni byli Polakami, ale mieli właśnie taki ukraiński akcent, bo mieli tego sąsiada z Ukrainy. Dobra, niech pan powie w takim razie, czyli to się kupuje, czyli to się kupuje akcje tego Energy, tak?
<laughs> No, no. Tak, energii kupuje się, czyli pan będzie miał otwarty,
I po ile? Jasne, jasne. I, i po ile są te akcje teraz?
e, no na dzień dzisiejszy jest kwota wynosi siedemdziesiąt trzy złote za jedną akcję.
Za akcje czego?
No, odnośnie Neptun Orlen, proszę pana.
Ale proszę pana, tego Energy Orlen czy akcje Orlenu tyle kosztują? Bo pan się...
Nep- Neptun Orlen powiedziałem, panie Jurku.
I na której giełdzie jest to notowane?
E, no na światowej. Na całej giełdzie.
A proszę pana, ale proszę się, proszę pana, ale proszę się nie zachować jak debil.
Będzie pan otwa- będzie pan... No.
Nie ma czegoś takiego jak giełda światowa. Pytam się, na której giełdzie jest to notowane. Pan się nie może jak debil zachowywać.
No proszę pana, na, na europejskie. Będzie pan, pan posiadał swój portfel, tak?
Proszę pana, ale znowu się pan, znowu się pan jak debil zachowuje. Ponowię jeszcze raz pytanie, na której giełdzie jest to notowane? Najpierw pan powiedział na światowej, to nie ma takiej giełdy, później pan powiedział na europejskiej, nie ma takiej giełdy. Proszę konkretnie o informację, ile, ile kosztuje ta akcja Neptun Orlenu i na której giełdzie jest to notowane. Proszę się nie zachować jak debil.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy złote jest notowane za jedną akcję, tak? Minimalny wkład pan może zacząć od osiemset złotych.
Ale proszę pana, ale pan mi mówi o koszcie akcji Orlenu, tak?
I to jest wliczone Neptun akcję. Też.
Ale proszę pana, nie ma czegoś takiego, tyle to kosztują akcje Orlenu. Co to są Neptun? Gdzie to jest notowane? Na G P W?
Proszę pana, to jest świat, na światowej giełdzie, czyli tak, jak, a jak panu, jak panu działa, tak?
Proszę pana, ale znowu, proszę pana, ale znowu, znowu pan, ale znowu pan z siebie robi debila.
W dolarach.
Pytam się jeszcze raz, na której giełdzie jest notowany Neptun Orlen? Tylko proszę się zachować jak cow manager, a nie jak jakiś debil z Ukrainy. Na polskiej giełdzie, na amerykańskiej giełdzie, na której? Pan nie może się jak debil zachować i mówić, że na giełdzie światowej albo na giełdzie europejskiej, bo nie ma czegoś takiego. Proszę nie być debilem.
Ale to jak, ale jak, a jak jest, panie Jurku, podpięta giełda, niech mnie pan zorientuje wtedy. Do światowej.
No nie wiem jak, no jest giełda niemiecka, jest giełda polska, jest giełda angielska, no pan nie może być debilem.
Nie, to, to, to są indeksy, to są indeksy.
Pan się zachowuje jak, pan się zachowuje, ale proszę pana, nie, to są giełdy. Pan się zachowuje jak typowy oszust z Ukrainy. Nie wie pan co mówi, mówi coś od rzeczy, chce pan oszukać klienta, coś tam naopowiadać, trafić na głupiego klienta, który nie zada pytania. Jakie są indeksy? Gdzie są indeksy? Co pan gada za głupoty? Jest giełda w Polsce, jest czy nie?
No, krajowe.
Proszę pana, jest giełda w Polsce czy nie? Proszę mówić tak lub nie.
No jest, warszawska.
Jest giełda, jest warszawska. Jak się nazywa?
Giełda warszawska.
Nie ma czegoś takiego giełda warszawska. Proszę nie być debilem. Giełda papierów wartościowych w Warszawie, tak się nazywa. Jest giełda w Niemczech, jest?
No jest.
Jak się nazywa?
Proszę pana, nie jestem inwestorem, żeby tak wiedzieć, jak się giełdy nazywają.
Czy pan nie wie, no to pan jest debil. No ale to pan dzwoni do mnie z firmy inwestycyjnej, tak pan może nie wiedzieć. Pan nie jest debilem. Jest giełda w Wielkiej Brytanii, jest giełda w Stanach Zjednoczonych. Teraz moje pytanie. Gdzie jest notowane akcje P K N Orlen S A? Na której giełdzie?
No, na polskiej.
Dobrze, a gdzie są notowane ten Neptun Energy Orlen?
Na światowej.
Co to znaczy giełda światowa? Gdzie jest giełda światowa notowana?
No proszę pana, każdy, czyli tak jako na przykład powiedzmy giełda warszawska.
Ale proszę pana, ale proszę pana, no bo znowu, ale proszę pana, no znowu pan robi z siebie debila. Panowie pytanie, co to znaczy giełda światowa? Gdzie jest taka giełda?
No czyli każda giełda jest podpięta do dolara, zgadza się?
Nie, pan jest debilem. Oczywiście, że nie. Giełda brytyjska jest podpięta do funta, giełda polska jest podpięta do polskiej złotówki, a giełda rosyjska jest podpięta do rubla. No pan nie może być takim debilem skończonym. A wy na Ukrainie nie macie giełdy, więc nie macie giełdy. No ale jak pan mówi, że każda giełda jest podpięta do dolara? Pan nie może być debilem. Znaczy pan jest debilem, ale pan nie powinien być debilem. No polska giełda jest podpięta do złotówki, a nie do dolara. A giełda niemiecka jest podpięta do euro.
No to będzie pan podpięty do dolarowej.
Ale której dolarowej?
Giełdy dolarowej, amerykańskiej.
Proszę pana, ale pan nie może znowu robić z siebie debila, bo znowu pan robi z siebie debila. Czyli chce pan powiedzieć, że Neptun Orlen jest notowany w Stanach Zjednoczonych, tak?
No jako na światowej, tak.
Nie ma czegoś takiego jak giełda światowa. Już panu mówiłem, no pan nie może znowu tego debila brnąć w tego debila. Proszę przestać być debilem. Czyli, czyli Orlen jest notowany w Stanach Zjednoczonych, ten Neptun, tak?
No bo pięćdziesiąt procent jest wysprzedane za granicę.
Gdzie jest wyprzedany za granicę?
Na akcję Orlena, e, Neptun Orlen.
No. A Skarb Państwa ma jakiś udział, czy nie?
E, czterdzieści dziewięć procent.
<laughs> Czyli Skarb Państwa Polski ma czterdzieści dziewięć procent, tak?
Dokładnie.
A to jest projekt rządowy?
Tak.
No to czemu nie ma w większości rząd, państwo, jak, skoro jest to projekt rządowy? Niech mnie pan zorientuje.
Ech, nie wiem, proszę pana.
No ale proszę pana, no to znowu pan, znowu, no ale proszę pana, no to, no to znowu pan debila z siebie robi.
Niech, niech mnie pan prześwietli, niech mnie pan prześwietli.
Jak może być projekt rządowy, czy spółka Skarbu Państwa, Skarb Państwa ma, jest mniejszościowym udziałowcem? No pan jest na każdym kroku debilem. Nie ma pan tam jakiegoś niedebila nad sobą, jakiegoś przełożonego cow-menadżera albo jakiegoś Ukraińca takiego, który bardziej jest ogarnięty? Przecież pan debila robi z siebie na każdym kroku. Jakby to ludzie odsłuchali, to by uznali, powiedzieliby, no kurde debil. Albo by pomyśleli, że pan jest oszustem. Skoro pan nic nie wie, nic nie potrafi, nic nie umie, mówi o giełdzie światowej, mówi, że giełda w Polsce jest w dolarach. Mówi, że pięćdziesiąt procent jest nagle sprzedane gdzieś za granicę. No jak debil się pan zachowuje na każdym kroku? Niech mi pan to wyjaśni. Czemu pan się zachowuje tak jak taki skończony debil, albo trochę jak taki oszust z Ukrainy? Powiem panu nawet tak... Powiem, czuje pan? Powiem panu tak trochę mi pan takim szoszonem jeździ. Jedzie, takim takim szoszonem, śmierdzielem oszustem. No ale dobra, niech pan mówi. Niech pan...
To po co pan zrobił rejestrację?
Wie pan co, no bo chciałem zainwestować, ale nie myślałem, że na debila trafię. To mnie zaskoczyło, powiem panu. Ja myślałem, że trafię na finansistę cow-menadżera, a tu trafiłem na cow-menadżera debila. Jestem zaskoczony, niemiło, powiem panu. Niech mi pan powie może, niech mi pan powie, po ile są te akcje notowane w Stanach? Ale pan...
W granicach dwudziestu trzech dolarów.
Ale w granicach, to znaczy ile dokładnie?
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt.
A skąd pan ma taką wartość głupią?
A sobie z głowy wziąłem.
No właśnie wiem, no bo w głowie to by miał, powinien mieć pan mózg, a pan ma jakieś wartości w głowie zamiast mózgu. Przecież przed chwilą mi pan powiedział, że siedemdziesiąt złotych kosztuje akcja. To czemu pan teraz mówi, że kosztuje dwadzieścia dwa i pół dolara?
No tak.
No pan jest debil skończony. Jak można być takim debilem? Niech mi pan wytłumaczy. Przecież to się nic z kupy nie trzyma. Ja nie wiem w ogóle, czy, czy to jest jakieś, czy to nie jest jakieś oszustwo ukraińskie. To w końcu to jest notowane, to, to kosztuje w końcu siedemdziesiąt trzy złote, czy dwadzieścia dwa dolary? Niech mi pan powie. A, najlepiej się rozłączyć. Mam delikatne podejrzenie oszustwa.
Привіт, тут Брутус. Залиш лайк і коментар під цим відео. السلام عليكم، أنا بروتوس. لا تنسى الإعجاب وترك تعليق تحت هذا الفيديو. Witajcie, tu Brutus. Zostaw lajka i komentarz Brutus fajnym żółwiem jest. To Brutus będzie miał motywację do dalszych inwestycji. Ajwa kabum!